Tam jest ta sztolnia, z tamtej strony od Zajączkowa.
A sztolnia jest tam w prawo. Aha, od Zajączkowa, tak?
Od Zajączkowa. Tam jest normalnie plac taki wielki, taki parking, tam jest.
A my na... No, no.
I z tej strony to trzeba, no trzeba pod górkę troszkę podejść, żeby zobaczyć.
No tak, ale te sztolnie to nieczynne, nie, nie wchodzi się. Nie wolno.
Woda tam, jaka tam jest smaczna woda, jak pan kiedy przyjedzie, weź se pan spore butelek.
Aha.
Jaka smaczna, ojejku, leci ze skał ta woda, bo to jest, mówię, sztolnia.
Tak, nalać i można pić. No zgadza się, czyli czysta woda tam jest.
Czyściutka, piękna woda.
Aha.
To nie taka ze studni.
Witam Państwa. Znajdujemy się pod Muzealną Izbą Górnictwa Kruszcowego w Miedziance, jakieś dwadzieścia trzy kilometry od Kielc i stąd ruszamy na Giewont. Oczywiście ten świętokrzyski. Moi drodzy, Góra Miedzianka jest to szczyt w Górach Świętokrzyskich, w paśmie chęcińskim, trzysta pięćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Góra zbudowana jest ze skał wapiennych. I co, i mówi pan, że kolega tam wszedł do tej sztolni i przeszedł aż gdzie? Gdzie doszedł?
Doszedł do gościńca przed Chęcinami, doszedł i z powrotem się wrócił, bo mówi, tak zmorzem, pieron i ręce i tego, ubrał się i czopkę miał taką zimową i kapotę zimową i, i wrócił się, ale szedł na czterech nogach, bo tam jest, to jest na wysokość metra.
No. No ta, na czworaka, nie? A, to takie tu metrowe, no to faktycznie, no to tam kurde.
No, no i musiał się czołgać, no jak
To, że on i tak tak daleko doszedł, to w ogóle cud, nie?
doszedł daleko, no ale z powrotem się wrócić.
No to ładnie.
Jej.
No, no. A to, że mu się chciało, to chyba cyknięty musiał być, jak tam szedł.
Nie, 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 on, nie, on właśnie tak ciekawy, jak to tam można było tego, no.
<laughs> Nie, nie był? <laughs> Jak to wygląda, nie? No tak, zgadza się.
I tu jest wykopany tunel taki i on prowadzi aż do Chęcin, do zamku.
Ale co, na sam zamek, czy na tą górę zamkową?
Na sam zamek.
Na sam zamek.
Tak.
Ale to wyjdzie się? Jakbym teraz wszedł tutaj do tego tunelu, to bym wyszedł na zamku?
Wyszedłby pan.
Tak?
No ale, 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 ale cie, cie, ciężko by było.
Ale bym nie przeszedł, bo, bo to ciężko było przejść, no właśnie.
Trzeba byłoby tak sobie wziąć. Pięć chlebów, kurwa, do chleba.
<laughs> No, no tak, jakiego pasztetu, konserwę, coś tam, no tak, pewnie, że tak.
<laughs> Tak, tak. I czołgać się, to jest kawał drogi, piero.
Nie no, no jest, no pewnie, że jest. Dzisiaj mamy takie wyjście typowo męskie, idziemy z Patrykiem we dwóch. Będziemy jeść chipsy, pić kole i grać w Fortnite'a.
Nie rób takich
<laughs> Ale nie, najpierw musimy troszeczkę się poruszać, a to, o czym mówiłem, niewykluczone, że zrobimy później.
W domu.
W domu. Tutaj droga prowadzi przez wieś. Taki to jest raczej spacerek, bym powiedział. Ale zobaczycie, jakie będą piękne widoki ze szczytów Miedzianki, bo szczyty na Miedziance są trzy.
No tutaj spotkaliśmy pana przewodnika, który był wcześniej. I co, dobrze idziemy tym żółtym szlakiem? Panie, w dobrą stronę idziemy czy w złą?
Tak, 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 tak.
W dobrą, tam do góry, tak?
Tak.
A daleko to jeszcze chyba nie.
Nie jest daleko.
A pan też tam idzie, czy później?
Ja was zaprowadzę tam i pokażę wam, o, o co chodzi wszystko. Te sztolnie wam pokażę.
Dobra, bo pan jest stąd, tutaj pan mieszka, no nie?
Tak, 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 tak.
Gdzieś niedaleko. Od małego, od dziecka?
Tak. Od dziecka.
No i dobra, no to fajnie, to nam się trafił lokalny przewodnik. Także za chwilę tutaj pójdziemy z panem, który nas oprowadzi. Może opowie nam kilka ciekawych historii związanych z tym miejscem.
Zginął turysta, który tak wpadł tam w ten kamieniołom.
Turysta tu zginął? O kurczę.
No i tu mieli pomnik zrobić, ale tylko widzę, znicze są tylko.
I tu jest dla upamiętnienia, tak? Czyli chociaż wzniesienia niewysokie, to jednak uważać trzeba.
Coś jest. Tak.
Bo no, wypadki chodzą po ludziach.
Właśnie za tymi kamykami, za tym, za, no, za tymi takimi kamyczkami takimi ozdobnymi.
Aha, po to wszedł do tej jaskini.
Tak, no i tam gdzieś się pośliznął, wpadł.
A my w tym momencie, moi drodzy, podążamy żółtym szlakiem, który prowadzi z Wiernej Rzeki do Chęcin. No, proszę Państwa, jesteśmy przy jednej z dziesięciu jaskiń, które tutaj w Górze Miedziance się znajdują. Zamknięte kratą, żeby nie wejść i się nie zabić, tak jak ten, co tam pan mówił, że się zabił. To może po to właśnie po tym zdarzeniu zamknęli to. Bo jak ja też byłem tu parę lat temu, nie było tych krat.
Nie było, ktoś to zamontował.
No, no to chyba właśnie dlatego, że ten facet tam spadł.
I to jest taki tunel do Chęcin.
To stąd, z tej jaskini się idzie do Chęcin?
Z, z tej strony i z tamtej strony.
Aha. A za mało lata pan tam wchodził do tych jaskiń?
Yy, troszkę wchodziłem, ale później się wracałem, bo się bałem. Jest ta właśnie wpadł. Ale że tutaj mu świeczki świecą.
Rodzina jakaś pewno, nie?
Ale to nie, to tam jak pójdziemy.
Tu mamy kolejną jaskinię. Też już zamknięta. Dzień dobry. Wchodzi pani też tam do tej jaskinki? Nie.
Ja byłam tam, ale nie
O!
Ale to do, do środka się da wejść?
polecam. Da się wejść od tamtej strony, ale jest mech i ślisko i ja upadłam.
A pająki są?
Ale nie wiem, czy są pająki, nie widziałam.
Yy, tu se z kamery.
Da się coś zobaczyć?
Znaczy da się wejść, ale mówię, tam jest ślisko, także na własne ryzyko, bo ja mówię, ja się poślizgnęłam i upadłam. I mnie noga
Od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego całe to miejsce funkcjonuje jako rezerwat przyrody nieożywionej, gdzie chronione są powierzchowne warstwy skalne, ale również ślady dawnych prac górniczych oraz zjawiska krasowe.
Jesteśmy na szczycie, trzysta pięćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Proszę Państwa, wzniesienie Miedzianki w swoim wnętrzu kryje cztery kilometry korytarzy i jest tutaj dziesięć jaskiń. Jak można się domyślić, nazwa Miedzianka wzięła się od występujących tutaj rud miedzi. Dzięki tym złożom pierwsze wzmianki o tym miejscu są z piętnastego wieku. A takie wydobycie na masową skalę rozpoczęto w wieku szesnastym za czasów Zygmunta trzeciego Wazy.
Na przestrzeni lat drążyli tutaj górnicy różnych narodowości z lepszym bądź gorszym skutkiem. Natomiast po wybuchu pierwszej wojny światowej kopalnię przejęli Austriacy, którzy doprowadzili praktycznie do całkowitego wyeksploatowania jej zasobów. Staramy się obejść wzniesienie dookoła w poszukiwaniu tych jaskiń, ale póki co nic konkretnego nie znaleźliśmy. Także wracamy na górę, na ostatni szczyt, na którym jeszcze nie byliśmy. Jesteśmy na drugim wierzchołku.
A spójrz, co tam jest. Spójrz, co tam jest. Sobie zobacz.
Taki mamy widok. Po takim wysiłku batonik najlepiej smakuje, co Patryk, powiedz?
No.
No. Widziałeś, jakie tu piękne widoki masz? Chyba dlatego, że te widoki są, to tak dobrze smakują te batoniki i to jedzonko.
Mhm. Nie wiadomo.
No nie wiadomo, ja tam chyba wiem.
No moi drodzy, my już jesteśmy praktycznie na parkingu, skąd wyruszyliśmy na Górę Miedziankę. Taki spacerek, bardzo fajny, ale bardzo miejsce klimatyczne, piękne widoki, tak jak, tak jak widzieliście.
Mieliśmy jeszcze jechać na zamek, ale to już nie.
Tak, mieliśmy jeszcze jechać na zamek w Chęcinach, ale dzisiaj niestety musimy odpuścić.
Opuszczamy.
Jednak na pewno w pasmo chęcińskie jeszcze Was przynajmniej jeden raz zabierzemy. I jak, Patryk, zmęczy, zmęczyłeś się dzisiaj, czy nie za bardzo?
Średnio.
Średnio, czyli jak widzicie, szlak dla dzieci jak najbardziej dostępny. Zachęcamy do odwiedzania tego miejsca. Cześć!
Tak.